Linia kolejowa nr 364 Wierzbno-Rzepin, odcinek Międzyrzecz-Wierzbno. Na linię w kierunku Międzychodu wyruszamy od stacji Międzyrzecz. Odejście widocznych w oddali trzech szlaków kolejowych to w lewo do Wierzbna, prosto do stacji Zbąszynek, natomiast w prawo do stacji Toporów, bocznica kolejowa do Nietoperka. W 15 kilometrze mijamy nieczynną stację kolejową w miejscowości Policko. W 8 kilometrze docieramy do stacji Pszczew. Przy stacji znajdują się wagony mieszkalne. W pobliżu stacji znajduje się ośrodek wypoczynkowy nad jeziorem Szarcz. I tym oto sposobem docieramy do kilometra 0, stacja Wierzbno. W Wierzbnie spółka PGNiG utworzyła terminal ekspedycyjny. Terminal ten znacząco wpłynął na rozwój ruchu towarowego na linii nr 364. Przewoźnicy transportują w wagonach cysternach ropę naftową wydobywaną na terenie powiatu międzychodzkiego.